To pituję? Poddaj się.
Śpiewam.
Bonjour, opluł mnie żul, opluł mnie żul, opluł mnie brzuch, la piut, la żółta mela, mela pchła.
Takie coś jak Bitcoin chyba nie istnieje, nie?
Koszulka mi dwa dni schła. Bonjour, opluł mnie żul, opluł mnie brzuch, la pysta piut,
Dobra, teraz jestem tylko.
Dawać kaczki na górę.
la żółta mela, mela
Eee,
Dawaj,
pchła.
ej, ej, ej.
siadaj, siadaj.
To to było.
Koszulka mi dwa dni schła.
Komesawa pyta mnie U mnie wszystko dobrze, co u ciebie
Rozstrzelani, kurwa, rozstrzelani.
No sorry, ale motor tu
opowiadaj znowu. Na kuty przechadzam się po paryskich paszanach. Żul na mnie łypie dwa razy, powtarza, żebym dał mu dychę.
Motor.
Chciałbym pomóc, ale nie mam drobnych. Żul wkurwiony wstaje i ślinę zbiera do mordy. Żyte, żyte, coś mi ciśnie, żebym umył ci plenarkę. Leci mela na mój biały t-shirt. O ty kurwo, wyprowadzam sierpa. On unika ciosu prostym, wypierdala.